Mój mąż zrobi wszystko, żeby nie wrócić z powrotem do więzienia.
Marek Lański to jest bardzo ciekawa postać, bo z jednej strony wydaje się takim trochę zepsutym, trochę pyskatym dzieckiem z bogatego domu, ale pod tą pierwszą warstwą kryje się tragizm, kryją się różne pęknięcia i ciekawi mnie, jak ci się pracowało na tej właśnie drugiej warstwie, żeby ją dostarczyć tajemnicę, żeby widz mógł się czegoś spodziewać, ale jednocześnie nie do końca wiedział czego.
Bardzo mnie to cieszy, że w taki sposób się dobijaliśmy do postaci, szukając właśnie tego drugiego dna, tego, co się kryje pod maską, którą nasi bohaterowie zakładają. I w przypadku Marka, no rzeczywiście jest to słabo ubierający się, bardzo bogaty wannabe gangster. Jest w tym wszystkim ta tajemnica, za którą podążamy jako widzowie. No i my jako twórcy też musieliśmy ją raz, że odnaleźć, dwa, że gdzieś nazwać, ale też nie pokazywać. Podobało mi się to bardzo, szczególnie, że proces twórczy tego serialu też jest wyjątkowy za sprawą, myślę, przede wszystkim Ksawerego Żuławskiego, który też ma taki styl budowania opowieści, że to się dzieje tu i teraz i sporo jest zmian, sporo wykreśleń. Nieraz jak przyjechałem na plan, to byłem przygotowany ze swoim scenariuszem, szczęśliwy, naumiany i nagle było pch, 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 tego nie ma, tego nie ma, tu siadamy, myślimy 2 godziny, jemy śniadanie, 2 godziny siedzimy, budujemy to. Czasem było to przerażające, ale jak myślę o tym z perspektywy czasu, albo już nawet już w trakcie, gdy wszedłem w te tryby, to było coś w tym naprawdę wspaniałego, gdzie nie wiedzieliśmy, gdzie to nas jakby do końca doprowadzi. Natomiast mieliśmy świadomość takich bojek, które musiały być odhaczone.
Odwilż to jest jednak w dużej mierze dramat rodzinny, ale to jest też ciekawe, co powiedziałeś, o to chciałem podpytać, trochę cię jeszcze pociągnąć za język właśnie o to artystyczne skakanie na główkę. Czy ty lubisz takie sytuacje, czy jednak jesteś z tych aktorów, którzy wolą być właśnie przygotowani, obkuci i być pewni siebie na planie?
Wiesz co, to jest tak, im dłużej żyję, tym coraz bardziej staram się być tym przygotowanym, ale uwielbiam momenty, żeby nie powiedzieć, że kocham, kiedy trzeba się rzucić i zaufać. Najbardziej lubię w procesie twórczym moment, kiedy jestem w ekipie z reżyserem, z aktorami, z którymi można sobie pozwolić na tą odwagę i po prostu się w to rzucić i oddać. W tym przypadku bez wątpienia tak było i myślę, że mówię to jako bohater zbiorowy. Nie tylko mówię o mojej w sumie nie takiej wielkiej też funkcji w tym serialu, ale myślę, że jest to jeden z też istotnych elementów całej układanki Odwilży w drugim sezonie.
No właśnie, pogadajmy o tym bohaterze zbiorowym, czyli o rodzinie Lańskich. Bardzo fajny zestaw aktorski. Agnieszka Dygant, Mirosław Zbrojewicz, Eryk Kulm i ty. Długo sobie gdzieś tam dyskutowaliście o rodzinie Lańskich, bo tak naprawdę dużo rzeczy dzieje się gdzieś tam między słowami. Oni chowają mnóstwo różnych tajemnic.
Dokładnie.
A wy musieliście gdzieś tam już mieć sobie ułożone, kiedy wchodziliście na plan.
Tak, to jest bardzo, bardzo też ciekawe. Myślę, że takie relacje budują się na przestrzeni naszego życia. Mówię oczywiście z mojej perspektywy. Wszystkich aktorów, których wymieniłeś, znam. Już współpracowałem z nimi, więc miło było ich spotkać. Łatwiej było od razu zahaczyć o coś, o wspólne wspomnienie, które mogłoby budować tą naszą rzeczywistość rodzinną. No ale oczywiście mieliśmy i próby, i rozmawialiśmy o tej naszej rodzinie. Fajnie było mieć taką familię. Do Agnieszki mam wielki, wielki też sentyment, do Mirosława mam wielki szacunek. Dobrze to mi pracowało na opowieść, bo mój bohater z ojcem no, nie żyje najlepiej. Ja sobie podkładałem coś takiego, że on jest też trochę straumatyzowany przez ojca. Może ojciec wymagał od niego czegoś, czego on nie chciał robić, a może on za wszelką cenę starał się udowodnić ojcu, że może być tym, kim on by chciał, żeby on był. No ale mamy w pewnym momencie tej opowieści naszej w tym sezonie moment pewnego rodzaju odwagi i próby wyłożenia ojcu.
Jak wiadomo, serial był kręcony gdzieś tam w okresie jesienno-zimowym i przed chwilą twoja ekranowa mama, czyli Agnieszka Dygant, opowiadała mi po prostu, jak były takie momenty, że było jej tak zimno, że aż aparat mowy niemalże zamarzał. Jak to wyglądało w twoim przypadku? Czy również tobie temperatura dała w kość?
Wiesz co, tak, no kręciliśmy w Szczecinie. To co prawda z temperaturą niewiele ma wspólnego, bardziej z klimatem tego miasta, który moim zdaniem świetnie się wpisuje w ogóle w tą opowieść. Natomiast było cholernie zimno, nie raz, nie dwa. Ja tam jeszcze, no były różne, różne wyzwania, to motocykl, a to tutaj mokro, mokro w ogóle musi być, bo tak jest w Odwilży. To akurat bardzo lubię w tym serialu, ta wilgoć wszechobecna jest takim, myślę, że też nadaje jakiejś gęstości tej opowieści. Tam dziewczyny o nas dbały i to dostaliśmy raz, wiesz, a to herbatka, a to jakiś ocieplacz, więc poradziliśmy sobie, ale rzeczywiście pamiętam zdjęcia w dokach, nocne. Tak naprawdę nie mogę powiedzieć złego słowa na tą produkcję, była naprawdę na wysokim poziomie, takim zarówno merytorycznym, ale także i takim techniczno-opiekuńczym. Naprawdę światowy poziom i mam nadzieję, że wyniki też takie będą.
A efekty będziecie mogli podziwiać na platformie Max pod koniec sierpnia. Drugi sezon Odwilży. Dzięki.
Dzięki.